Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami na temat traumy odrzucenia, czyli o sytuacji, która mogła w Twoim dzieciństwie mieć wpływ na Twoje życie, a raczej miała na pewno, także warto sobie uświadomić, z czym to się wiąże. Przede wszystkim, jeśli w Twoim domu rodzinnym mama, tata nie zajmowali się Tobą, nie mieli dla Ciebie czasu, byli cały czas zajęci sobą, swoimi obowiązkami, swoim życiem, bardzo często Ty jako dziecko mogłeś poczuć się odrzucony. A co za tym idzie, nie czułeś, jak buduje się relacje z rodziną, z bliskimi osobami lub nawet kiedy jako dziecko zdenerwowałeś się, to bardzo często dochodziło do sytuacji, gdzie ojciec zareagował agresją, dostałeś karę i oczywiście to wszystko spowodowało te nieprzepracowane emocje, że ty jako mężczyzna lub kobieta teraz nie potrafisz zarządzać swoimi emocjami w dorosłym życiu. Bo jak wygląda zdrowy model rodziny? Kiedy małe dziecko się denerwuje, tu pienuszką rzuca, mama, tata tłumaczy, tak się nie robi, spokojnie, uczy, pokazuje dziecku, jak zarządzać emocjami. Jeśli tego nie ma, zauważ, że dziecko po kłótni, po awanturze zostaje w tym chaosie emocji. Serce mu szybciej bije, denerwuje się, płacze i to potem zostaje w dorosłym życiu. I może kiedyś jako mężczyzna spotykałeś się z kobietą, która po kłótni obraziła się na ciebie, miała w stosunku do ciebie pretensje i nie chciała się uspokoić i była cały czas zła, nadąsana. To jest bardzo często wynik traumy odrzucenia. Ale nie tylko. No, jeśli jako facet, mężczyzna zostałeś odrzucony w dzieciństwie, miałeś naprawdę takiego bardzo e, psychopatycznego ojca czy, czy agresywnego ojca, no to mogło dojść do odwrócenia schematu, czyli po prostu stałeś się facetem zbyt miłym, bo podświadomie odrzuciłeś zachowanie ojca, jego no, niedobry, to mało powiedziane, sadystyczny styl bycia, czy tutaj dewalujący ciebie jako mężczyznę sposób zachowania. I stałeś się zbyt miłym facetem, który daje się wszystkim wykorzystywać, który się stara o kobiety, który kupuje im kwiatki. Oczywiście nie masz w sobie zbyt wielu męskich wzorców, dlatego taka sytuacja trwa i cały czas się przedstawia w twoim życiu. Więc y, bardzo często trauma odrzucenia ma ogromny wpływ na wasze życie. Jeśli ty przeżyłeś coś takiego, a to wcale nie chodzi o to, że żyłeś w patologicznej rodzinie, bo jeśli byłeś w rodzinie, gdzie ciągle lał się alkohol, były kłótnie, awantury, napięcie takie emocjonalne, no to wiadomo, że z pewnością posiadasz tą traumę odrzucenia. Natomiast jeśli żyłeś w stosunkowo dobrej rodzinie, gdzie mama, tato nawet się nie kłócili, ale twój ojciec nie miał dla ciebie czasu, twój ojciec cię krytykował, twój ojciec uważał, że y, ty się na niczym nie znasz, to już samo w sobie taki brak akceptacji dla dziecka powoduje właśnie tą traumę odrzucenia. No i to się wszystko różni wariantami, modelem, w jaki sposób ty się potem zachowywałeś, rozwijałeś, jak to sobie wszystko przepracowałeś podświadomie, tak? Natomiast w dużym uproszczeniu jest to zaburzenie, które ma ogromny wpływ na twoje dorosłe życie i na relacje z innymi. Zauważ na przykład, że osoby z rodzin alkoholowych bardzo często to osoby, które dają się wykorzystywać rówieśnikom, chcą być na siłę lubiane. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo czują się gorsze, bo pochodzę z domu, gdzie lał się alkohol, gdzie ojciec mnie bił, yy, gdzie matka wyzywała ojca, tak? Więc ta presja wewnętrzna często powoduje, że takie osoby stają się zbyt miłe. Chociaż oczywiście to się też może na różne schematy rozwinąć, bo oczywiście z takiej rodziny, z takiego domu alkoholowego mogłeś się stać facetem bardziej takim bohaterskim, psychopatycznym, nawet narcystycznym, bo to też ten schemat narcyz D D A często występuje. No i na pozór nie widać po tobie, że ty masz jakieś problemy, jesteś za miły, ale w sobie nosisz tą traumę, potem w relacjach z kobietami przejawiasz to w patologicznych skłonnościach, poznając jakąś kobietę, zaczynasz się upijać, yy, zdradzać ją, bo właśnie masz tą dysocjację emocji, to napięcie emocjonalne, yy, którego doświadczyłeś w dzieciństwie, byłeś odrzucany, raniony przez rodziców, rodzica i teraz sam to prowokujesz, sam podświadomie tego chcesz doświadczyć w dorosłym życiu. I właśnie często to jest przyczyna wielu y, trudnych relacji, toksycznych relacji, więc warto sobie to uświadomić. Oczywiście ja pomagam w tego typu sprawach, mogę Ci pomóc naprawić Twój związek, odzyskać Twoją partnerkę, więc jeśli śmiało chcesz do tego typu sytuacji doprowadzić, jeśli chcesz naprawić swój związek, napisz do mnie, pomogę Ci bardzo szybko. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l, ale już y, dzisiaj słuchając mnie powinieneś sobie uświadomić, co z Tobą może być nie tak. Może właśnie doświadczyłeś tej traumy odrzucenia, nie byłeś dobrze traktowany w domu, nie czułeś opieki rodziców nad sobą, nie chcieli się Tobą zajmować, nie mieli dla Ciebie czasu.
Mówili ci, że ty nikim nie będziesz. O, to już są takie bardziej ostrzejsze przykłady. Byłeś poniżany, wyśmiewany, ironizowano z ciebie, o, nie byłeś nikim ważnym w domu, bo twój brat się liczył, a ty zawsze byłeś ten drugi. To są przykłady traumy odrzucenia. Potem oczywiście te nieprzepracowane wzorce utrudniają wam życie w związku, relacji, ale bardzo często też te schematy osobowości się na siebie nanoszą i jest tak, że narcyz przyciąga kobiety typu D D A, kobiety typu D D A mm, przyciągają facetów typu D D A, yy, właśnie ze względu na wspólny schemat wysokowrażliwości. Wydaje się, że taki partner będzie odpowiedni, a często taki związek się właśnie okazuje katastrofą i ja też pomagam w tego typu sprawach, dlatego warto sobie z tego zdawać świadomość, że jeśli przeżyłeś tą traumę odrzucenia w dzieciństwie, to ciężko ci będzie sobie z tym poradzić. Podobnie niektóre kobiety przecież też budują trudne związki, same wchodzą w związek z miłym facetem, a potem zdradzają go, co jest totalnie niezrozumiałe dla tego gościa, ale ta kobieta sama chce się ukarać za to, że ona też doświadczyła y, tych negatywnych przeżyć w dzieciństwie. I, i to są wszystko jakby takie podświadome impulsy. Da się to przepracować, mogę Ci w tym pomóc. Oczywiście napisz na mojego maila, podeślij mi swój numer telefonu, to dowiesz się, jak mogę Ci pomóc w Twojej sytuacji, w Twoim związku. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. I oczywiście w tym tygodniu też coś dla Was przygotowałem. Tylko do tego czwartku możesz pobrać ogromny pakiet moich najnowszych kursów w dużo niższej cenie. Sprawdź, bo warto się uczyć, wyciągać z tego wnioski. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Weź tego linka i weź wszystko w dużo niższej cenie do czwartku. Jestem przekonany, że zrobisz ogromny progres w swoim życiu i będziesz facetem, za którym kobiety się uganiają, zbudujesz zdrową, szczerą relację i przede wszystkim zrozumiesz, jak funkcjonuje psychologia kobiety, jak kobiety zaczynają się starać o faceta, jak je tego nauczyć, jak mieć bezproblemowy, zdrowy, szczęśliwy związek. Cała najnowsza wiedza dostępna. Pobierz sobie taniej, bo warto. Szczególnie warto w siebie inwestować, w swoje szczęście i w rozwiązanie problemów, które często zrujnują Ci małżeństwo, yy, będą powodować smutek w oczach Twoich dzieci po rozwodzie. Warto sobie tak naprawdę te problemy rozwiązać teraz, stosując tą wiedzę. Polecam promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Do czwartku wszystko taniej. Przygotuj się na rewolucję w swoim życiu. Jestem o tym przekonany i przemyśl to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy.